Siema, ja jestem Rahan, a dzisiaj sobie zagramy w przezajebistą grę, jaką jest symulator rosyjskiego życia. Zapraszam, bliet.
Школа hardbass, нам хардбасерам давно не в тему данное говно. Паша вайбоп и матрас в наших плеерах hardbass.
Своя точка зрения на какие-то процессы.
I tą piękną pieśnią rozpoczynamy naszą przygodę z rosyjskim symulatorem. Witam wszystkich po raz kolejny. Znajdujemy się w jakimś budynku opuszczonym. Nie wiem, jak wy słyszycie tą muzykę, bo u mnie jest naprawdę głośno, nie da się jej ściszyć w tej grze. Mogę ją jedynie wyłączyć.
Мне похуй.
O!
Мне похуй.
Jeszcze jakiś miły pan do nas gada. Dlaczego to robimy? Ściszyłem w programie dźwięk, żebyście nie mieli tak głośno. Nie wiem, czy mnie słychać głośniej, czy grę. Ale zaczynamy. O, jesteśmy w szpitalu położniczym. <laughs> Mamy 0 lat. Brak pieniędzy. Prawdopodobnie będziemy zbierać na wódkę. Co tutaj mamy? Możemy sobie kupić postać. Zebrane ruble. Co tutaj jest? O. Za kliknięcie praktycznie wszystkiego w tej grze mamy achievement. Ogólnie gra jest na Steam, ma jakiś tydzień. Kosztuje 3,59. W przeliczeniu na ruble jest to dokładnie tyle. Więc jeżeli jesteście z Rosji, możecie sobie ją kupić w takiej kwocie.
Ты че, ебанутый?
Dobrze.
Что ты там делаешь?
Przeczytajmy najpierw wymagania. Narodzić się, rozpocznij się tutaj twój fascynujący sposób. Zacznij gromadzić emeryturę już z łona matki. A, więc my się jeszcze nie urodziliśmy. Ogród dla dzieci, szkoła, padik, raga, nie lubi, roślina i tak dalej. Dobrze, aż skończymy na wyspie na Hawajach. Więc dobrze, zacznijmy. Ogólnie gra jest w bardzo wielu językach. Więc czego można chcieć więcej? O, tutaj jeszcze jakiś ciągniczek. Chcę zdradzić ojczyznę? Oczywiście, że nie. Kolejny achievement, dobrze. Więc musimy klikać tego ludzika. I lecą kolejne achievementy. O! Słyszycie to? To jest dźwięk z Gothica. Dobra. A, więc razem leci waluta i buteleczki wódeczki. O, już się urodziliśmy. 2 lata. Dobra. Przepraszam, jeżeli słychać klikanie myszki, ale będę w nią nawalać. Jak najszybciej. Właśnie, zobaczmy.
Ты че, ебанутый?
O.
Что ты там делаешь?
O.
Dobrze, emerytura 100 rubli, 200 rubli. Czy mogę już to kupić? A, ja mam 2 ruble dopiero. Butelki, jeden klik, pension, ojej. Dobrze, więc trzeba klikać mega dużo. Pensjonat 100, nasz cel. Lecimy. O, witam z powrotem, właśnie coś kliknąłem i... Miła niespodzianka. <laughs> W sumie to nie wiem, o co chodzi i nie mogę tego wyłączyć. Ha, ja mam klikać chyba. Dobra. Ojej. Nie wiem, czy widzicie wyskakujące achievementy, chyba nie, ale co chwilę jakieś wyskakują. Ogólnie w grze jest 100 osiągnięć na Steamie. I ja już zrobiłem 14 w tą krótką chwilę. Dobra, kupujemy wszystko, co mogę. I teraz zarabiam dużo szybciej. Niestety na chwilę musiałem zrobić przerwę i odejść od komputera. Przeszkadzałem mi w moim rosyjskim życiu niektóre osoby. Ale cóż, lećmy dalej. Trzeba zarabiać jak najwięcej rubli. Musimy zarobić stówę i się wyprowadzić z szpitala położniczego. Przejść do kartonu pod blokiem albo znaleźć inną rezydencję. Trzeba lecieć jak najszybciej z pieniędzmi. O. Kupować kolejne... O! Ja mogę ulepszać moje... Co to? Perki. <laughs> Czy jak to tam nazwijmy? Aha. Cena w butelkach. O! Dobra. I teraz powinniśmy zarobić jeszcze szybciej. O. Dobra, dobiję tak do 100 rubli i zaraz się widzimy. Dobra, a więc mam 100 rubli. W wieku 19 lat, czyli tyle, ile ja aktualnie posiadam, więc... Jeżeli jesteście młodymi ludźmi i się zastanawiacie, ile potrzebujecie jeszcze życia, aby osiągnąć taką kwotę, musicie mieć 19 lat.
Ты чё, ебанутый?
O. Można przejść do ogrodu dla dzieci. O, nawet grzejniki tutaj są, tam chyba nie było. I ładne graffiti na ścianie.
Ты чё, ебанутый?
Dobra. Kolejne ulepszenia.
Blokujewuję wszystko po kolei i jeszcze o, tutaj ulepszonka. I lecą kolejne achievementy. Pewnie tego nie widzicie. Dobra, mam 22 lata, 200 rubli i wybieramy się do szkoły. 22 lata, pewnie jesteśmy na studiach. Uczymy się... Czego można się uczyć na studiach w Rosji? No, możecie pisać w komentarzu. Idziemy dalej. Dobra, w sumie mam 100 tysięcy butelek wódki, więc powinienem kupić kolejne rzeczy. Będę to ulepszać jak... Pewnie chyba tego jest dużo. Jak wszystko wykupię. I kolejna masa achievementów. Zdobyłem w 10 minut 30 już osiągnięć na Steamie. T-shirt with Putin, o. 28 lat. Kończymy studia. Ulala. I zostajemy ulicznym hardbasserem. Proszę państwa. Lecimy dalej.
Наркотик не класс, я еду на hardbass. Если ты не знал, наркотик кал, наркотик не класс, я еду на hardbass.
Bra, <laughs> właśnie się przenieśliśmy. Szaragi. Nie wiem, co to jest za miejsce, Szaraga. Bym musiał sprawdzić, co to znaczy. Ale kojarzy mi się z PUBG. Taka miejscówka. Dobra, 1500 i zmieniamy pensjonat. Ale dobra, zanim to dobiję. Kupmy kolejny strój. O, już jesteśmy miejscową elitą. Ech, kolejne perki, oj, znowu. Wskakuje tam Władek. Ale tym akcentem kończę pierwszą część naszego rosyjskiego symulatora i widzimy się już za niedługo w drugiej. Dlatego spokojnej nocy życzę i na razie.